Ilu chętnych złożyło podanie o przyjęcie do liceum?
Tak jak każdego roku do naszego liceum składa około 210 osób podania o przyjęcia. No, wszyscy uczniowie, poza tymi, którzy dostarczyli zaświadczenia z poradni wychowawczo-zawodowej, poddawali się egzaminowi z języka polskiego i z matematyki. Po tej pierwszej części 4 osoby nie zdały egzaminu i nie miały prawa zdawać egzaminu poprawkowego, natomiast 16 osób zdawało jeszcze egzamin poprawkowy, czy to z matematyki, czy to z języka polskiego. Ostatecznie przyjęliśmy 192 uczniów do 6 oddziałów. Także praktycznie w każdej klasie będzie po 32 uczniów. Jeśli chodzi o same egzaminy, muszę tutaj chyba zacząć od matematyki, dlatego że jesteśmy zaskoczeni dość niskimi ocenami w porównaniu z trudnością zadań. Bo praktycznie zadania już od kilku lat nie zmieniają się i tak jak często mówię, zmieniają się tylko liczby pod pierwiastkiem, czy też ewentualnie jakieś kąty w funkcjach trygonometrycznych. No, ale generalnie matematyki nie zdało w pierwszej części tylko 6 osób. Ale wyobrażałem sobie, że oceny przy takich zadaniach no, powinny być w zasadzie wszystkie czwórkowe, czy też powiedzmy bardzo dobre. Ale generalnie można stwierdzić, że zarówno tematy z języka polskiego, jak i z matematyki były przystępne dla każdego ucznia. No, od czego to powiedzmy ta różnica w ocenach zależała? No na pewno jest to dla dzieci pierwszy egzamin w życiu i nerwy robią swoje, zwłaszcza tutaj z matematyki problem powiedzmy kolejności działań czy znaków matematycznych. Przypuszczam, że no, to było przyczyną powiedzmy obniżenia tego poziomu. Chociaż muszę powiedzieć, że wielu z uczniów napisało egzaminy na oceny bardzo dobre.
Może, jeżeli mam możliwość skorzystania z okazji, chciałbym powiedzieć, jak zostały u nas stworzone klasy. Otóż sumowaliśmy ilość punktów za świadectwa ze szkoły podstawowej. Do tego dodawaliśmy punkty uzyskane na egzaminie wstępnym i klasy były tworzone właśnie według uzyskanej ilości punktów. Robimy tak dlatego, żeby po prostu w niektórych klasach, tam gdzie jest to możliwe, no, poziom nauczania jak najbardziej podnosić. Przy czym oczywiście nie jest powiedziane, że uczeń w ciągu tych wszystkich lat będzie przynależny do jednego oddziału. Jeżeli stwierdzimy, czy uczeń stwierdzi, czy rodzice stwierdzą, że jest w tej chwili w klasie, w której są uczniowie o niższej ilości punktów, natomiast nauka w liceum idzie bardzo dobrze, jest możliwość przeniesienia z klasy do klasy, czy też ewentualnie z wyższej klasy do niższej, tak żeby po prostu dziecko nie musiało za mocno się stresować. Poważnym problemem, jeśli chodzi o, zresztą to już od kilku lat obserwujemy to zjawisko, jest dla nas problem przydzielenia odpowiedniego języka obcego. Otóż w ostatnich latach we wszystkich szkołach podstawowych no, zapanowała moda, no i chyba słuszna, na języki zachodnie, przede wszystkim na język angielski. I w tym roku przyszło 126 uczniów, którzy w szkole podstawowej uczyli się w większym czy mniejszym zakresie języka angielskiego. I żeby dobrze zorganizować zajęcia w szkole, powinniśmy mieć zatrudnionych w tej chwili 4 anglistów. Natomiast panuje na rynku pracy, właśnie jeśli chodzi o nauczycieli języka angielskiego, no kompletna posłucha. Dlatego, że wszyscy, którzy kończą anglistykę, czy na uniwersytetach, czy na wyższych szkołach pedagogicznych, uciekają ze szkolnictwa, szukają miejsca w spółkach, w zakładach prywatnych, innych, dlatego że no, chyba tu wchodzą w grę przede wszystkim sprawy finansowe.
I no, mam nadzieję, że uda nam się do końca wakacji znaleźć osobę, która zechce uczyć języka angielskiego i wtedy wszystkim tym, którzy uczyli się danego języka obcego w szkole podstawowej, zagwarantujemy kontynuację tego języka w liceum. Natomiast drugi język proponujemy no, w miarę możliwości, w miarę uzdolnień uczniów, no i jak już powiedziałem, w miarę możliwości organizacyjnych szkoł. Proponujemy język niemiecki, język francuski, język rosyjski. Tragedią dla nas jest również fakt, że sześciu uczniów, tylko sześciu z całego regionu przyszło do liceum z zaawansowanym językiem francuskim. Dla tych sześciu uczniów nie możemy stworzyć klasy. Będziemy musieli ich łączyć z tymi początkującymi. No, są 2 miesiące wakacji. Mam nadzieję, że z tymi wszystkimi problemami się uporamy. Jeszcze jedna uwaga dotycząca języków obcych. 2 września, a więc w czasie rozpoczęcia roku szkolnego, będzie przeprowadzony dla wszystkich uczniów test z języka tego, którego uczyli się w szkole podstawowej. I będziemy grupować również tych naszych młodych, przyszłych uczniów w grupy według zaawansowania. Jest to również konieczne na dzisiejsze czasy, dlatego że no, część dzieci uczyła się już po 6, 7, nawet 8 lat danego języka i chcemy po prostu stworzyć szansę szybszego opanowania tego języka. A wiemy już, takie wiadomości dochodzą z uczelni, ze szkół wyższych, że język obcy jest często na tych egzaminach traktowany jako ten priorytetowy. Dlatego też no, staramy się zrobić wszystko, żeby młodzież mogła ten język jak najbardziej opanować. Tyle w sprawie egzaminów wstępnych i przyjęcia.
Dziękuję panu bardzo za rozmowę.
Proszę bardzo.